Eksperci, praktyka i networking na najwyższym poziomie. Kup bilet już teraz, zanim zrobi to Twoja konkurencja.
Merytorycznie o Marketplace. Magazyn dla sprzedawców e-commerce. Analizy, wywiady z praktykami i sprawdzone porady. Czytaj online za darmo lub zamów elegancką wersję papierową. To wiedza, która sprzedaje.
Cześć, witajcie w kolejnej odsłonie Dobry Case. Dziś pokażę Wam, jak zainwestować 3000 zł w reklamę graficzną i wyciągnąć z tego 100 tysięcy złotych przychodu. Gotowy? Zaczynajmy. Nasz partner sprzedaje meble kuchenne na Allegro od 3 lat i od roku współpracuje z nami. Cel był prosty: zwiększyć sprzedaż, ROAS i dzięki reklamie graficznej. Pierwszy krok: wybór produktu o wysokim współczynniku konwersji. Potem przyszedł czas na stworzenie efektywnego banera, który wyróżni nas na tle konkurencji, a także na precyzyjny dobór słów kluczowych. Efekt? 100 tysięcy złotych przychodu, a ROAS ponad 32 zł. To aż 3 razy więcej niż średni ROAS z reklam sponsorowanych. Większa ekspozycja na listingach, lepsza rentowność i rozpoznawalność marki. Jak to zrobiliśmy? Dzięki reklamie graficznej, która naprawdę działa. Jeśli chcesz, żeby Twoje kampanie wyglądały tak jak ta, zapisz się na nasz newsletter lub skontaktuj się z nami. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie z tej serii. Cześć!